Dzień dobry, witam serdecznie z Kuchni Władzi. Polecam przepyszny biszkopcik, który można przełożyć różnymi smakołykami czekoladowymi, śmietana bita, maliny, truskawki mrożone mogą być, na wierzch czekolada, bardzo pyszne, orzechy. Proszę Państwa, co robimy? Musimy mieć trzy czwarte szklanki mąki yy, krupczatki, yy, pół szklanki, yy, to tak cztery łyżki mniej więcej pełne mąki kartoflanki, czyli skrobi, cztery łyżki cukru, osiem jajek, yy, dwa cukry waniliowe, proszek do pieczenia. No i tutaj teraz uwaga, powstaje wykonanie. Najpierw oddzielamy jajka od żółtek, czyli białko. Nie śmie nam żółtko wpaść do białka. Jak już oddzielimy, to mamy przygotowany cukier, przesianą mąkę wymieszaną razem z proszkiem do pieczenia, cukrem waniliowym, tak. I kręci się, mikser kręci, czyli ubija pianę. Jak ubije na sztywno, dodajemy po łyżce cukru, to jak jest cztery łyżki, to po, po kolei tak sypujemy. Po czym sypujemy cukier waniliowy. Później po jednym żółtku dajemy, ma to pra-, prawie dziesięć minut trwać. Jak już damy te osiem żółtek, to proszę Państwa, wsypujemy mąkę bardzo, bardzo powoli. Wysmarujemy przez ten czas, jak chodzi na wolnych obrotach. Jak sypiemy mąkę, wysmarujemy sobie tackę, żeby była gotowa i nie mieszamy do końca, żeby się wymieszała ta mąka mikserem, bo by to rozrzedziło i by nam opadło. Natomiast zatrzymamy mikser, łyżką drewnianą, pięknie wymieszamy tą mąkę dość chwilę, żeby się wszędzie równo wymieszała. Później tą łyżką drewnianą przekładamy, proszę Państwa, do tacki, do brytwanki, jak zwał, tak zwał. Nie potrząsamy, piekemy na środku sto osiemdziesiąt stopni, trzydzieści pięć minut. Taki Wam wyjdzie. Później, jak już ostudzi się, znaczy się z pieca nie wyciągamy zaraz. Otworzymy tylko drzwiczki, żeby jak się ostudzi, przekrawamy na pół, proszę Państwa, tak. Jedną połówkę ponczujemy, nakładamy różne bakalie, co tam nam na język ślina przyniesie, galaretki, nie galaretki. Przykładamy, drugą później smarujemy, zrobimy sobie czekoladę i znowu zakładamy jakąś masę czekoladową czy jaką, posypujemy orzechami. Polewamy czekoladą. Smacznego!